Alergia na białka mleka, co to takiego jest?
Alergia na białka mleka krowiego to jest stosunkowo częste zjawisko polegające na tym, że układ odpornościowy dziecka, jak gdyby, czy dorosłego, reaguje nieprawidłowo na antygeny białek mleka krowiego, czyli białka, ogólnie możemy powiedzieć białek mleka krowiego, czyli reaguje jak gdyby nadmiernie, tak jak na coś zupełnie obcego, powiedzmy tak jak na bakterie.
A jaka jest skala problemu w Polsce?
Jeśli chodzi o dzieci karmione naturalnie, czyli karmione wyłącznie piersią, to ta skala jest może niewielka, no 0,5 do 1%. Jeśli chodzi o dzieci karmione wyłącznie mlekiem krowim, czyli mieszankami opartymi na mleku krowim, to jest to skala mniej więcej około 3, no może nawet 5%.
Jakie są pierwsze objawy alergii?
Pierwsze objawy alergii są zależne od tego, jaki to jest mechanizm alergii, jak również od konkretnych dzieci, dlatego że jedni reagują skórą, drudzy reagują przewodem pokarmowym, a trzeci układem oddechowym, a całkowici pechowcy mogą zareagować wszystkim naraz.
Czyli jakie objawy powinny u dziecka powinny mamy zaniepokoić?
Najczęstsze objawy, zwłaszcza w początkowym okresie życia, to są zwykle objawy skórne, polegające na tym, że ma dziecko zaczerwienione, lakierowane policzki, ma naderwane uszy w cudzysłowie, pojawiają się zmiany w zgięciach łokciowych, w zgięciach kolanowych, skóra jest szorstka, no nieprzyjemna w dotyku. No, jeżeli to jest reakcja IgE zależna, może być to również gwałtownie pojawiająca się pokrzywka, już nie mówię o bardziej wyrafinowanych i na szczęście rzadkich reakcjach typu anafilaktycznego.
Czy zatem podejrzewając alergię zawsze robimy testy?
Ogólnie rzecz biorąc, wykonywanie testów nie jest niezbędne do rozpoznania alergii na białka mleka krowiego. Niemniej wykonujemy często badania w postaci oznaczania przeciwciał IgE przeciwko białkom mleka krowiego, ale trzeba sobie zdawać sprawę, że nie wszyscy nawet, którzy mają reakcję IgE zależną, będą te przeciwciała mieli. Jak również ci, którzy mają reakcję IgE niezależną, te przeciwciała także mogą mieć, więc to nie jest decydujące. Można powiedzieć bardzo skrótowo, jeżeli te przeciwciała są, to znaczy, że ten pacjent może zareagować nawet gwałtownie. Jeżeli tych przeciwciał nie ma, to ma być może alergię, ale gwałtownie reagować nie będzie.